Warszawa, 3:17 nad ranem. Deszcz bębni o szyby najdroższej willi w stolicy Polski. Na trzecim piętrze, w pokoju wartym więcej niż całe osiedle, płacze dziecko. Ale to nie jest zwykły płacz. Kamera powoli przesuwa się przez marmurowe korytarze, mijając obrazy warte fortuny, złote ramki puste jak serca mieszkańców tego domu. Dźwięk staje się wyraźniejszy. To nie płacz. To rozpaczliwy rytm małych rączek uderzających o główkę. W progu stoi mężczyzna w jedwabnej piżamie. Marcin Kowalski, miliarder, którego jedna decyzja może ruszyć warszawską giełdę. Ale teraz, patrząc na swojego syna, jest tylko bezradnym ojcem, który ma wszystko, oprócz jednej rzeczy. Oprócz wiedzy, jak pokochać swoje dziecko. Nagle jakby z powietrza pojawia się ona. Kobieta w granatowym mundurze, z rękami poznającymi twardą pracę, ale z oczami pełnymi czułości, której nie można kupić za żadne pieniądze. Klęka obok chłopca i robi coś, czego nikt wcześniej nie potrafił. Dotyka go bez strachu, patrzy na niego bez litości, kocha go bez warunków. I w tym momencie, w luksusowym pokoju wśród zimnych marmurów, dzieje się cud. Dziecko przestaje płakać, miliarder przestaje oddychać, a kobieta z Grochowa, która nigdy nie miała nic, pokazuje mu, czym jest prawdziwe bogactwo. W świecie, gdzie wszystko ma swoją cenę, niektóre skarby są bezcenne. Historia o tym, jak miliarder stracił fortunę, żeby w końcu znaleźć życie. Tytuł pojawia się na ekranie z dramatyczną muzyką. Marcin Kowalski nigdy nie myślał, że cisza może być tak głośna. W swojej 70-pokojowej willi na Saskiej Kępie każdy krok odbijał się echem od marmurowych podłóg, jak wyrzut sumienia. Była 3:00 nad ranem, a on ponownie stał przy oknie swojego gabinetu, patrząc na świetliste smugi deszczu spływające po szybie. Miał wszystko. Imperium technologiczne warte miliard euro. Apartamenty w Londynie, Nowym Jorku, Dubaju, jacht w Monako, samolot prywatny. Ale w tej chwili z szklanką whisky w dłoni czuł się jak najbiedniejszy człowiek w Polsce. Z góry dobiegł go znajomy dźwięk. Mateusz znowu się budził. Jego 8-letni syn, uwięziony w świecie autyzmu, gdzie każdy dźwięk był za głośny, każde światło za jasne, każdy dotyk za intensywny. Marcin słyszał, jak dziecko uderza się po głowie. Ten przerażający rytm, który stawał się codzienną ścieżką dźwiękową jego porażki jako ojca. Marcin wspiął się po schodach, każdy stopień cięższy od poprzedniego. Nie wiedział, co zrobić. Nigdy nie wiedział. Przez 5 lat od diagnozy próbował wszystko. Najlepszych terapeutów w Europie, eksperymentalne leczenie w Stanach, alternatywne metody w Szwajcarii. Nic nie pomagało. Mateusz pozostawał w swojej niedostępnej twierdzy. Kiedy dotarł do pokoju syna, zobaczył coś, co sprawiło, że serce prawie mu stanęło. Obok łóżka Mateusza klęczała młoda kobieta w granatowym mundurze służącej. Nie była to żadna z trzech gospoś, które zatrudniał. Ta była Inna. Jej długie, jasne włosy opadały na ramiona, a w oczach miała coś, czego Marcin nie widział u nikogo wcześniej. Prawdziwe zrozumienie. Mateusz siedział na podłodze, kołysząc się i uderzając się po głowie, ale kobieta nie próbowała go powstrzymywać siłą. Zamiast tego powoli wyciągnęła rękę i zaczęła delikatnie rysować wzory w powietrzu, śpiewając cicho polską kołysankę, której Marcin nie słyszał od dzieciństwa. I wtedy stał się cud. Mateusz przestał się uderzać. Jego oddech stał się spokojniejszy. Po raz pierwszy od miesięcy dziecko podniosło głowę i spojrzało prosto w oczy tej kobiety. Marcin stał w progu, nie śmiąc oddychać, bojąc się, że jeden ruch zniszczy tę magiczną chwilę. Kim była ta kobieta? I dlaczego jego serce biło teraz tak szybko, jakby po latach zimna w końcu poczuło ciepło? Ania Nowak miała 26 lat i całe życie za sobą naznaczone walką. Wychowała się na Grochowie, gdzie każdy dzień był testem przetrwania, a każda złotówka musiała być przemyślana 3 razy, zanim została wydana. Jej matka zmarła, gdy miała 16 lat, zostawiając ją z 13-letnim bratem Tomkiem, który również był autystyczny. To właśnie Tomek nauczył ją tego, czego żaden podręcznik nie mógł. Jak czytać w cichych oznakach bólu, jak rozumieć język, który nie używa słów, jak kochać kogoś, kto nie potrafi okazać miłości w konwencjonalny sposób. Przez 10 lat pracowała na 3 zmiany. Rano sprzątała biura, po południu pakowała w magazynie, wieczorem uczyła się na zaocznych studiach rehabilitacji. Wszystko po to, żeby utrzymać siebie i Tomka, żeby opłacić jego terapię, żeby dać mu życie, na jakie zasługiwał. Kiedy agencja pracy zaproponowała jej posadę służącej w rezydencji najbogatszego człowieka w Polsce, wahała się. Ale pensja była 3 razy wyższa od wszystkiego, co wcześniej zarabiała razem wziętych. Mogłaby w końcu przeprowadzić Tomka do lepszego mieszkania, opłacić mu prywatną terapię, może nawet odłożyć coś na przyszłość. Pierwszego dnia pracy, gdy zobaczyła Mateusza, serce ścisnęło jej się z bólu. Rozpoznała w jego oczach tę samą zagubioną desperację, którą widziała u Tomka przez lata. Rozpoznała w sposobie, w jaki kołysał się w kącie pokoju, desperacką próbę uspokojenia przeciążonego systemu nerwowego. Tej nocy, gdy usłyszała płacz dziecka, nie mogła zostać w swoim pokoju w skrzydle służby. Instynkt, który rozwinęła przez lata opieki nad Tomkiem, był silniejszy niż strach przed utratą pracy. Poszła do pokoju Mateusza i zrobiła to, co robiła setki razy dla swojego brata. Nie spodziewała się, że w progu pojawi się sam miliarder. Marcin Kowalski stał tam w jedwabnej piżamie, z włosami w nieładzie, a w jego oczach było coś, czego nie spodziewała się zobaczyć u najbogatszego człowieka w kraju. Absolutną bezradność rodzica, który kocha swoje dziecko, ale nie wie, jak mu pomóc. Ich spojrzenia spotkały się przez ułamek sekundy. W tym momencie coś pękło w murze, który Ania budowała wokół swojego serca przez lata walki o przetrwanie. Ten mężczyzna, mimo wszystkich swoich pieniędzy, cierpiał tak samo jak ona. Może nawet bardziej, bo jego synek był sam, podczas gdy Tomek miał ją. Następnego ranka Marcin nie mógł się skoncentrować na niczym. Siedział w swoim gabinecie na 50. piętrze wieżowca przy rondzie ONZ, patrząc na panoramę Warszawy, ale w głowie miał tylko obraz tej kobiety klęczącej obok jego syna. Zadzwonił do agencji pracy. Potrzebuję wszystkich informacji o Annie Nowak, rzucił do słuchawki. To, co usłyszał, wstrząsnęło nim bardziej niż jakikolwiek raport finansowy. Sierota w wieku 16 lat, samotnie wychowująca autystycznego brata. 3 prace jednocześnie, studia zaoczne, ani jednego dnia chorobowego przez ostatnie 5 lat, ani jednego spóźnienia. Referencje, które brzmiały jak hymn pochwały. Wrócił do domu wcześniej niż zwykle. Znalazł Anię w kuchni przygotowującą kolację. Miała na sobie ten sam granatowy mundur, ale jej twarz była zmęczona. Zauważył małą bliznę nad lewą brwią, drobne, popękane paznokcie dłoni, które pracowały ciężko przez całe życie. Proszę pani Nowak, musimy porozmawiać. Ania odwróciła się, a w jej oczach zobaczył strach. Myślała, że zostanie zwolniona za to, że wczoraj weszła do pokoju Mateusza bez pozwolenia. Opowie mi pani o swoim bracie, powiedział Marcin i jej twarz natychmiast zmieniła wyraz z przestraszonej na zaskoczoną. Usiedli w salonie, ona na skraju fotela, jakby gotowa do ucieczki, on naprzeciw. Po raz pierwszy od lat naprawdę chcąc kogoś wysłuchać. Ania opowiadała mu o Tomku, o tym, jak przez lata uczyła się jego języka, o tym, że autyzm to nie choroba do wyleczenia, ale inny sposób odbierania świata. O tym, że Tomek nie potrzebuje być naprawiony, ale zrozumiany i kochany takim, jakim jest. Mateusz wczoraj po raz pierwszy od miesięcy spokojnie zasnął, przyznał Marcin. Co pani robiła? No, nic szczególnego, tylko byłam przy nim. Bez oczekiwań, bez próby zmuszenia go do niczego. Czasami to wystarcza. Marcin poczuł, jakby ktoś uderzył go w żołądek. Przez 5 lat próbował naprawić swojego syna, wydając fortuny na terapie, które miały go zmienić. A ta kobieta, która nie miała nic oprócz wielkiego serca, wiedziała coś, czego on nigdy nie zrozumiał, że Mateusz nie potrzebował naprawy, potrzebował akceptacji. Tej nocy Marcin leżał w łóżku, nie mogąc zasnąć. Po raz pierwszy od lat nie myślał o biznesie, o kolejnych inwestycjach, o rozszerzaniu imperium.
Myślał o kobiecie z Grochowa, która miała więcej mądrości w małym palcu niż on w całym swoim wykształceniu z Harvard. I myślał o tym, że gdy na nią patrzył, jego serce biło inaczej niż przez ostatnie 10 lat. Czy Marcin zacznie dostrzegać, że prawdziwe bogactwo nie mierzy się w euro, ale w zdolności kochania bez warunków? I co stanie się, gdy jego świat zacznie się rozpadać, żeby mógł się odbudować na nowych fundamentach? 3 tygodnie później świat Marcina eksplodował. Jego główny partner biznesowy, niemiecki koncern technologiczny, wycofał się z największej inwestycji dekady. 4 banki jednocześnie zażądały wcześniejszej spłaty kredytów. Media rozpisywały się o końcu imperium Kowalskiego. Marcin siedział w swoim gabinecie o 3:00 nad ranem, patrząc na cyfry, które tańczyły przed jego oczami, jak wyrok śmierci. Stracił już ponad połowę majątku. Za miesiąc może będzie musiał sprzedać willę, zwolnić personel, może nawet... Nagle drzwi się otworzyły. Ania wniosła tacę z herbatą i kanapkami. Nie ma pan prawa tu być o tej porze, powiedział, nie podnosząc wzroku z nad dokumentów. Mateusz pytał o tatę, odparła po prostu. Nie mógł zasnąć. To wystarczyło, żeby wszystko w nim pękło. Marcin ukrył twarz w dłoniach i po raz pierwszy od dzieciństwa zaczął płakać. Płakał z bezradności, ze strachu, z żalu, że nie potrafił być dobrym ojcem, gdy miał wszystko, a teraz, gdy może stracić wszystko, w końcu zaczął rozumieć, co naprawdę się liczy. Ania postawiła tacę i bez słowa podeszła do niego. Położyła rękę na jego ramieniu, tak samo delikatnie, jak robiła to z Mateuszem. Nie mówiła mu, że wszystko będzie dobrze. Nie udawała, że rozumie świat biznesu. Po prostu była tam. Kiedy Tomek miał 7 lat, lekarze powiedzieli mi, że nigdy nie będzie mówił, wyszeptała. Sprzedałam wszystko, co miałam, żeby opłacić terapię mowy. Zostałam bez grosza, bez pracy, bez nadziei. Ale nie zostałam sama. Tomek w końcu powiedział swoje pierwsze słowo. Nie mama, ani kocham cię, powiedział Ania, bo wiedział, że jestem jego całym światem, tak samo jak on był moim. Marcin podniósł głowę i spojrzał na nią. Po raz pierwszy widział ją naprawdę, nie jako służącą, nie jako kobietę, która pomagała jego synowi. Widział ją jako człowieka, który przeszedł przez piekło i wyszedł z niego silniejszy, mądrzejszy, pełen miłości. Boję się, że stracimy dom, przyznał, że nie będę mógł zapewnić Mateuszowi tego, co teraz ma. Dom to nie budynek, odparła Ania. Dom to miejsce, gdzie jest miłość. Mateusz nie potrzebuje 70 pokoi. Potrzebuje jednego tatę, który będzie przy nim nawet wtedy, gdy świat się wali. W tym momencie Marcin zrozumiał, że się w niej zakochał. Nie w jej wyglądzie, choć była piękna, nie w tym, jak pomagała jego synowi, choć to było nieocenione. Zakochał się w jej sile, w jej mądrości.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
W jej zdolności kochania bez warunków, nawet w najciemniejszych chwilach. Ale jak miliarder, który tracił wszystko, mógł wyznać miłość kobiecie, która miała w sobie więcej szlachectwa niż cały jego świat biznesu? Czy Marcin znajdzie odwagę, żeby otworzyć serce? A może strach przed utratą ostatnich resztek dumy sprawi, że odepchnie jedyną osobę, która go naprawdę rozumie? Miesiąc później Marcin stracił willę. Dom, który był symbolem jego sukcesu przez 10 lat, został sprzedany chińskiemu inwestorowi. Przeprowadzili się do trzypokojowego mieszkania na Ursynowie, w bloku, który wcześniej zauważyłby tylko przez okno limuzyny. Ania mogła odejść. Jej umowa była związana z domem, a nowy właściciel miał własny personel. Ale gdy Marcin powiedział jej, że nie stać go na wypłatę za ostatni miesiąc, ona po prostu pokręciła głową. Nie pracuję tu za pieniądze, powiedziała. Pracuję tu dla Mateusza. Ale Marcin wiedział, że to nieprawda. Przynajmniej nie całkiem. Widział, jak na niego patrzyła, gdy myślała, że nie zauważa. Widział, jak jej twarz rozjaśniała się, gdy wracał do domu. Czuł między nimi napięcie, które rosło każdego dnia. Wieczorem, gdy Mateusz zasnął, siedzieli w małej kuchni przy oknie, wychodzącym na parking pełen Fiatów i Opli. Były to chwile, które Marcin pokochał najbardziej. Cicha prostota, daleka od szaleństwa jego poprzedniego życia. Dlaczego zostałaś? Zapytał wprost. Ania patrzyła na niego długo, jakby ważyła każde słowo. Bo po raz pierwszy w życiu spotkałam mężczyznę, który jest gotów stracić wszystko, żeby stać się lepszym ojcem, wyszeptała. I bo po raz pierwszy w życiu spotkałam kogoś, przy kim czuję się jak w domu. Marcin wstał i podszedł do niej. Ujął jej twarz w dłonie, te same dłonie, które jeszcze rok temu podpisywały kontrakty warte miliony, a teraz drżały z emocji przy dotykaniu najprostszego i najważniejszego skarbu na świecie. Ani ja, zaczął, ale nie pozwoliła mu skończyć. Wiem, powiedziała, ja też. Kiedy się pocałowali, było to jak powrót do domu po latach tułaczki. W tym pocałunku było wszystko. Strach, nadzieja, miłość, która rosła w ciszy przez miesiące i obietnica, że bez względu na to, co przyniesie jutro, nie będą już sami. Z pokoju obok dobiegł cichy głos. Tata? Ania. To był Mateusz. Pierwszy raz w życiu przyszedł do nich sam, bez płaczu, bez napadu. Stał w drzwiach w piżamie w dinozaury, z włosami nastroszonymi od snu. Marcin i Ania rozdzielili się, ale nie odsunęli od siebie. Mateusz podszedł bliżej i niespodziewanie wziął ich za ręce. Tatę za jedną, Anię za drugą. Teraz jesteśmy rodziną? Zapytał cicho. Marcin poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Nie były to łzy rozpaczy, które lał przez ostatnie miesiące. Były to łzy czystej, niezmąconej radości.
Czy ten kruchy moment szczęścia przetrwa prawdziwy test? Bo za oknem już czekał samochód z ludźmi, którzy przywieźli wiadomość, która mogła zniszczyć wszystko, co właśnie zbudowali. Ludzie za oknem okazali się przedstawicielami amerykańskiej firmy technologicznej, która śledziła upadek Marcina przez ostatnie miesiące. Ale przyszli nie po to, żeby go dobić. Przyszli z propozycją, która brzmiała jak cud. Chcieli kupić jego patenty na innowacyjne rozwiązania w dziedzinie sztucznej inteligencji. Cena 200 milionów dolarów. Wystarczająco, żeby odbudować życie, ale nie za dużo, żeby zapomnieć o tym, czego się nauczył. Mam jeden warunek, powiedział Marcin, patrząc na Anię i Mateusza, którzy obserwowali całą scenę z kuchni. Chcę założyć fundację dla rodzin dzieci z autyzmem. Połowę tej kwoty przekazuję na ten cel. Gdy Amerykanie wyszli z podpisaną umową, w mieszkaniu zapanowała cisza. Marcin stał przy oknie, patrząc na zachód słońca nad blokowiskiem Ursynowa i czuł się bogatszy niż kiedykolwiek w swoim życiu. Ania podeszła do niego i objęła go od tyłu. Jesteś pewien? Zapytała. To bardzo dużo pieniędzy. Jestem, odparł, odwracając się do niej. Przez 5 lat próbowałem kupić szczęście dla Mateusza. Teraz wiem, że ono nie kosztuje ani grosza. Ale inne rodziny mogą skorzystać z pomocy, której my się nauczyliśmy. Rok później Marcin i Ania wzięli ślub w małym kościółku na Grochowie, w obecności Mateusza i Tomka, który w końcu mógł poznać siostrę, o której tyle słyszał. Ceremonia była skromna, ale pełna prawdziwej radości. Ich fundacja pomogła już 200 rodzinom w całej Polsce. Marcin odkrył, że praca z rodzicami dzieci z autyzmem daje mu więcej satysfakcji niż wszystkie jego poprzednie sukcesy biznesowe. Mateusz, otoczony miłością i zrozumieniem, rozkwitał każdego dnia. Nie wyzdrowiał, bo nie było z czego. Ale nauczył się żyć w świecie, który w końcu zaczął go rozumieć. Wieczorami, gdy chłopiec zasypiał w swoim pokoju w nowym domu, nie pałacu, ale prawdziwym domu pełnym ciepła, Marcin i Ania siedzieli na tarasie, patrząc na gwiazdy nad Warszawą. Myślisz czasem o tamtym życiu? Zapytała go pewnego razu Ania. Tak, przyznał Marcin. I za każdym razem dziękuję Bogu, że je straciłem, bo inaczej nigdy nie spotkałbym ciebie. Nigdy nie poznałbym swojego syna naprawdę. Nigdy nie zrozumiałbym, że największe bogactwo to nie to, co posiadasz, ale to, kim się stajesz dla ludzi, których kochasz. Tej nocy, gdy cała Warszawa spała, w małym domu na obrzeżach miasta trzy serca biły w jednym rytmie. Serce miliardera, który odkrył, że prawdziwa wartość nie ma ceny. Serce kobiety z Grochowa, która nauczyła go, czym jest bezwarunkowa miłość. I serce dziecka, które w końcu znalazło swoje miejsce w świecie. A w ciemności pokoju Mateusz uśmiechał się przez sen, bo pierwszy raz w życiu wiedział, że jest kochany dokładnie takim, jakim jest. Koniec. Ta historia to przypomnienie, że największe cuda dzieją się wtedy, gdy otwieramy serca na ludzi, którzy wydają się różni od nas.
Każde dziecko z autyzmem to nie problem do rozwiązania, ale skarb do odkrycia. Każdy rodzic takiego dziecka to bohater, który walczy każdego dnia o miłość i zrozumienie. Fundacja Serce Bez Granic Marcina i Ani stała się największą organizacją wspierającą rodziny z autyzmem w Polsce. Ich pierwsza szkoła dla dzieci ze spektrum autyzmu w Warszawie przyjęła już 300 uczniów. Program stypendialny pomógł 1200 rodzinom w całym kraju. Ale to nie liczby były najważniejsze. Mateusz, teraz 13-letni, został młodym ambasadorem fundacji. Jego pasją stały się komputery. Odziedziczył po ojcu talent do technologii, ale wykorzystywał go inaczej. Stworzył aplikację pomagającą dzieciom z autyzmem komunikować się ze światem. App została pobrana przez ponad 1 milion użytkowników na całym świecie. Tomek, brat Ani, przeprowadził się do nich i został terapeutą w centrum fundacji. Jego własne doświadczenie z autyzmem czyniło z niego wyjątkowego specjalistę. Dzieci go uwielbiały, bo rozumiał ich bez słów. Marcin nigdy nie odbudował swojego imperium miliarderskiego i nigdy tego nie żałował. Zamiast tego odkrył, że prawdziwy sukces mierzy się liczbą serc, które udało się dotknąć. Każdego wieczoru wracał do domu do żony, która wciąż robiła najlepszą herbatę w Warszawie, i do syna, który go witał uśmiechem zamiast krzykiem. W świecie, który mierzy wartość człowieka bogactwem i pozycją, Marcin odkrył coś rewolucyjnego. Najcenniejsze są nie rzeczy, które możesz kupić, ale ludzie, których możesz pokochać bezwarunkowo. Autyzm nie jest tragedią, to inna forma piękna. Dzieci ze spektrum autyzmu nie potrzebują naprawy. Potrzebują świata, który je zrozumie i zaakceptuje. Rodzice tych dzieci nie potrzebują litości, potrzebują wsparcia i wiedzy, że nie są sami. Jeśli ta historia cię poruszyła, możesz być częścią zmiany. Dla rodziców dzieci z autyzmem. Nie jesteście sami. W Polsce żyje ponad 100 tysięcy rodzin z dziećmi ze spektrum autyzmu. Wasze dzieci są perfekcyjne takimi, jakimi są. Każdy mały krok to wielki sukces wart świętowania. Szukajcie wsparcia w fundacjach, grupach, ośrodkach terapeutycznych. Dla wszystkich innych. Gdy spotkasz dziecko z autyzmem, które zachowuje się dziwnie, nie osądzaj, spróbuj zrozumieć. Słowa „każde dziecko jest inne” to nie frazes, to prawda, którą warto pamiętać. Mała dobroć może zmienić czyjś cały dzień. Uśmiech, cierpliwość, akceptacja. Wszyscy szukamy miłości. Wszyscy chcemy być zrozumiani. Wszyscy zasługujemy na szczęście. Nie ma w tym nic niezwykłego. Niezwykłe jest to, gdy ktoś ma odwagę pokochać bez warunków, zaakceptować bez oczekiwań, być obecnym bez żądania czegoś w zamian. Marcin był miliarderem, ale stał się bogaty dopiero wtedy, gdy nauczył się dawać serce. Ania była biedna, ale zawsze była bogata w to, co najważniejsze, w miłość. Mateusz był inny, ale właśnie ta inność stała się źródłem jego supermocny. W każdym z nas jest kawałek Marcina, człowieka, który szuka prawdziwego sensu. W każdym z nas jest kawałek Ani, osoby, która kocha pomimo trudności. W każdym z nas jest kawałek Mateusza, istoty, która chce być kochaną takimi, jakimi jest. Dajcie polajka, jeśli wierzycie, że miłość może pokonać wszystko. Napisz w komentarzu, która scena poruszyła cię najbardziej. Czy znasz kogoś, kto potrzebuje dziś usłyszeć tę historię? Jakie jest twoje doświadczenie z autyzmem w rodzinie lub w otoczeniu? Udostępnij tę historię. Może ktoś dziś potrzebuje przypomnienia, że prawdziwe bogactwo mieszka w sercu, nie w portfelu. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej historii, które zmieniają perspektywę na życie. Ta historia jest dedykowana wszystkim rodzicom, którzy kochają swoje dzieci bez względu na to, jak bardzo różnią się od normy. Wszystkim dzieciom, które są perfekcyjne w swojej unikalności i wszystkim ludziom, którzy mają odwagę zobaczyć piękno tam, gdzie inni widzą tylko różnice. Bo na końcu dnia wszyscy jesteśmy tylko ludźmi szukającymi miłości i wszyscy ją zasługujemy.